Dzień dobry Państwu, nazywam się Monika Bernasiak, a dzisiaj przychodzę do Was z nowinką. Mam fantastyczny zapach, który może nam zastąpić Alien. Ale nie Alien w wodzie perfumowanej, tylko właśnie ten Alien, który ja tutaj trzymam w wodzie toaletowej. Czyli taki fantastycznie muglerowski, prawdziwy jaśmin, ale jednocześnie taki troszeczkę otulający bardziej, mniej wyrafinowany aniżeli woda perfumowana, bardziej kaszmirowy, piżmowy, delikatnie otulający ambrą. No niesamowicie komplementogenny, jak już na pewno wiecie, jak mnie oglądacie. Jest to zapach na pewno bardzo zaskakujący. Na każdej skórze potrafi zdziałać cuda. Zresztą, tak jak sama nazwa mówi, jest obcym zapachem. <laughs> Jest to wręcz zapach z zaświatów, z kosmosu, z innej planety, więc on rzeczywiście na naszej skórze może być taki tajemniczy, może być zaskakujący i może być mm, taki nieprzewidywalny. Jaki zapach znalazłam, który naprawdę bardzo podobnie brzmi i wydaje mi się, że może Was skusić tym, iż jest bardziej taki, taki mi-, migocący. Hmm. Migocący i na pewno bym powiedziała bardziej przestrzenny. Otóż będzie to Mercedes. Mercedes po prostu E D P, czyli delikatna formuła, słuchajcie, właśnie jaśminu, podkręcona, mo-, może złe słowo, nie podkręcona, tylko tak złagodzona pięknym kwiatem pomarańczy. Dzięki temu ten zapach rzeczywiście tak migoce. Yy, oprócz tego mamy tutaj jeszcze niuanse gruszki i ta gruszka jest tutaj wyczuwalna. Słuchajcie, ten zapach jest taki jakby przestrzenny przez tą gruszkę. Jest jakby taki otulający nas. Nie będzie miał aż takiej zachłannej projekcji jak Alien, ale to nie o to tutaj chodzi. Myślę sobie, że to jest fantastyczny pomysł, jak ktoś się Alienem już trochę znudził i ten jaśmin w tym Alienie nie do końca mu mm, gra na okres właśnie wiosna-lato, a wiem o tym, że jest Was dużo takich właśnie osób, e, które mm, ten właśnie jaśmin w Alienie brzmi za gęsto, za esencjonalnie i za bardzo jest władczy w tym zapachu. A tutaj mamy jaśmin, mamy tak złagodzony kwiatem pomarańczy, mamy mnóstwo wanilii, słuchajcie, w bazie gdzieś tam kaszmeran, który również jest wzięty rodem z Aliena, więc ym, migocenie, takie delikatne, ym, pucho, pu, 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 puchate wręcz ym, i takie bardziej wilgotne wykończenie tego zapachu. Myślę, że warto sprawdzić ten zapach, gdyż jest to też taki e, zapach soczyściejszy niż Alien. Mamy właśnie tutaj gruszkę. Ja myślę, że pokusiłabym się o stwierdzenie, że mamy również jakąś soczystość bergamotki, może, może mandarynki, może innych cytrusów. Faktycznie jest podana w nutach gardenia. Nie wiem, czy ta gardenia występuje, ale co Wam powiem, to na samym początku, i dlatego chciałabym psiknąć tutaj jeszcze raz przy, przy po prostu wąchaniu, na samym początku, jak ten zapach mm, będziemy testować, to mamy Taki pięknie czysty niuans takiej bardzo świeżej gałązki z liśćmi czarnej porzeczki. Liści czarnej porzeczki, świeżej, słuchajcie, takiej z takim meszkiem, takiej niebywalej. I na samym początku jest ten akord tak pięknie podany, że ja nie wiem, czy, czy w, nawet w Sì aż tak pięknie podany akord liści czarnej porzeczki znalazłam. Więc sobie wyobraźcie, zapach, który gdzieś tam przygotowany jest na bazie Aliena, jest migocący, jest kwietlis-, kwietlisty, kwiecisty, jest puchaty, jest jeszcze soczysty, jest trwały. U mnie na mojej skórze ten zapach się trzyma cały dzień. Nie jest chemiczny, nie, nie czepiajcie się tego, że to jest Mercedes. Zapach stworzyła Honorine Blanc i wydaje mi się, że naprawdę zapach jest skonstruowany dobrze, jest czysto skomponowany, nie pachnie wtórnie i mimo tego, że naprawdę od razu mamy sugestię, że to może być Alien, ale jednak nie jest to Alien. Za chwilkę ten zapach się przebranżawia i się robi bardziej przestrzenny i się robi bardziej taki, taki energetyzujący. Wydaje mi się, że ktoś, kto kocha Aliena w wodzie toaletowej, a ma ochotę na jakąś delikatną zmianę i ma ochotę na taką bardziej właśnie ekspresję w zapachu, to powinien ten zapach powąchać. Tym bardziej, że ten zapach jest o bardzo dobrych parametrach, w bardzo dobrych cenach. A dzisiaj myślę, że to warto jednak wziąć pod uwagę, gdyż myślę, że ten kompozy-, ta, ta kompozycja jest właśnie mm, typową kompozycją taką, która nie zwraca uwagi na półkach i która rzeczywiście albo może być kupiona w fajnej cenie na wyprzedażach, albo może być po prostu kupiona w internecie jeszcze w korzystnych cenach. Więc szukajcie, jak macie jeszcze możliwość znalezienia wersji wody perfumowanej, to zdecydowanie tę polecam, gdyż ja mam tutaj wersję wody toaletowej i ta już pachnie zupełnie inaczej. Tutaj mamy składniki bardziej mm, sorbetowe, mamy więcej owocowych niuansów i bym powiedziała, że na ten właśnie zapach mm, może nawet nie odradzam, ale po prostu y, twierdzę, śmiem, śmiem twierdzić, że jest po prostu ten zapach niegodny tej ceny, ym, którą, którą ma. Natomiast E D P Mercedes z dwa tysiące szesnastego roku naprawdę godne polecenia. Testujcie, sprawdzajcie i koniecznie napiszcie mi w komentarzu, czy Wy również widzicie takie niesamowite podobieństwo do Aliena i czy według Was czasem ten zapach nie jest fajniejszy właśnie na okres wiosna-lato. Jak zwykle dziękuję Państwu pięknie za uwagę i do usłyszenia w kolejnej recenzji.